Dzień dobry, Bogna Białecka, psycholog, 5 minut dobra. O całym tygodniu 5-minutówek dobra. Dziś chciałabym Was zachęcić do tego, żeby przez 5 minut każdego dnia zrobić coś dobrego dla siebie i dla swojego dziecka lub swoich dzieci. Coś, co może zaowocować niezwykłą rzeczą już w te wakacje. Konkretnie, i tutaj akurat powiem coś smutnego, chcę nawiązać do problemu przebodźcowienia i rzeczywiście przeładowania ekranami, którego doświadcza większość z nas. Jako fundacja przeprowadziliśmy taką ankietę na dość dużej grupie, w której znalazło się 220 osób w wieku 10 do 18 lat. I cóż się okazało? Że w tej chwili ponad połowa naszych badanych dzieci i młodzieży spędza przed ekranem między 6 a 10 godzin dziennie. To jest naprawdę bardzo dużo. To są i lekcje zdalne, i komunikacja ze znajomymi, i rozrywka, odpoczynek. Prawdopodobnie ma to swoje konsekwencje, jeżeli chodzi o nastrój, jeżeli chodzi też o problemy ze snem. To zresztą w naszym badaniu też wyszło, że ponad połowa ma problemy ze spaniem, z budzeniem się w nocy czy z zaśnięciem. Dlatego chcielibyśmy bardzo zachęcić do tego, żeby przez tydzień poprowadzić dla siebie i dla swojego dziecka taki kwestionariusz tydzień autodiagnozy. Przygotowaliśmy, tutaj mam duży wydruk. Na czym to polega? Wydrukowujemy sobie ten kwestionariusz autodiagnozy, na przykład na formacie A4 dla każdej osoby, która jest obserwowana, i codziennie wieczorem wypełniamy go. Z jednej strony wypisujemy takie rzeczy, jaki dzisiaj masz nastrój. Tutaj można się posłużyć kodem kolorów, który przygotowaliśmy też dla Was, żeby troszeczkę to ułatwić. Nastrój czarny, zły, podminowany, wściekły, gniewny, sfrustrowany, żółty, pełen energii, zmotywowany, optymistyczny, zielony, zadowolony, radosny, otwarty na innych, niebieski, zrelaksowany, spokojny, wyciszony, różowy, w romantycznym nastroju, rozmarzony, zakochany albo biały, apatyczny, pozbawiony energii, emocji, wypalony, trudno określić, co czuje. Można to opisać też w kilku słowach, ten dominujący nastrój w ciągu dnia, albo lub też dodatkowo na skali. Zaznaczyć, w jakim miejscu na skali od złego do dobrego nastroju się znajduje. Umieściliśmy tą skalę, dlatego że niektórym osobom jest łatwiej zrobić to, niż bawić się w opisywanie słowami. Natomiast warto pod spodem też umieścić dominującą w ciągu danego dnia emocję.
I to jest część dotycząca takiej autodiagnozy emocjonalnej stanu emocjonalnego nastroju. Środkowa część to dotyczy snu właśnie. Ile godzin spałeś dzisiaj? I to chodzi oczywiście o poprzednią noc, czyli jak zaczęłam wypełniać kwestionariusz autodiagnozy w poniedziałek, to chodzi o noc z niedzieli na poniedziałek. Ile czasu spałam, czy budziłam się w nocy, czy było łatwo zasnąć, czy nie było takich sytuacji, że w nocy budzę się na dłużej niż 10 minut i też ile czasu minęło od momentu wyłączenia ekranu do momentu pójścia spać. Trzecia część dotyczy samego ekranu. Ile czasu spędziłeś dzisiaj przed ekranem? Ile czasu spędziłeś z kolei wśród zieleni, na przykład w parku, albo w lesie, albo w jakimś innym zielonym miejscu, zielonym w sposób naturalny. I jeszcze jedno pytanie, ile czasu spędziłeś dzisiaj na aktywności fizycznej typu sport albo chociażby spacer. I wypełnienie tego kwestionariusza zajmuje naprawdę zaledwie 5 minut w ciągu dnia. Po tygodniu, poprowadzimy go od poniedziałku do niedzieli, patrzymy na to, co tam się pojawiło i w tym momencie też będę zapraszała Was wszystkich na live'a, podczas którego wyjaśnię i co z tym dalej zrobić. Bo od tego, co zaobserwujemy, zależy, co dalej możemy z tym robić. Czy będzie zalecany taki detoks cyfrowy pełen, typu rzeczywiście zrezygnowanie na wakacje, na 2-3 tygodnie z ekranów, czy będzie bardziej zalecany taki przynajmniej częściowy detoks cyfrowy. No już dwa słowa będą o tym, jak to w ogóle przeprowadzić. Czy też jest z nami wszystko idealnie i rzeczywiście nie potrzebujemy się niczym martwić. Dla ułatwienia też na samym końcu jest jedna kartka ze spisem różnych emocji, tak żeby dla osób, które mają problem z określaniem swoich stanów emocjonalnych, też żeby im ułatwić to określanie swoich dominujących w ciągu danego dnia emocji. Jest to inwestycja. 5 minut dziennie przez tydzień, natomiast gwarantuję, że to zaprocentuje. Bardzo serdecznie zapraszam.